Cześć, no, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony mówi do was znowu Moyashi. Dzisiaj pogadamy na trochę dziwny temat według mnie, ponieważ sam nie wiedziałem do końca, jak mam tak ładnie ubrać mm, tytuł słowa. A dokładnie chodzi mi o to, że dzisiaj, poga dzisiaj pogadamy sobie na temat anime, które są według mnie bar- które są bardzo ciekawe, ale kończą się bardzo szybko. Czyli, że chodzi o to, że fajne anime się kończy na trzynastym albo dwunastym odcinku. I dzisiaj postaram się to bardziej rozwinąć. Hmm. Wybrałem sobie dzisiaj taki temat w ogóle, bo jest niedziela. I mam trochę wolnego czasu i nie, nie mam nic do roboty. Hmm. A, ty, a, to, a to jest coś, o czym mogę pogadać. I zawsze mam coś na ten temat do powiedzenia. Dlaczego? Bo już nieraz się spotkałem z taką sytuacją. No dobra, ale zaczynajmy od początku, czyli o co właściwie chodzi. Czyli no, <laughs> teraz inaczej, bo teraz tak się już, już tak się trochę, trochę pogubiłem na samym początku. Brawo, Moyashi, już się na samym początku pogubiłeś. Nie, teraz wam powiem coś na ten temat. Takich anime, które się kończą tak bardzo szybko. No i zacznijmy od przykładu może. Może. Pierwszym anime, jakie mogę wam powiedzieć, które skończyło się bardzo szybko według mnie i tak nie powinno się tak skończyć, jest Zetman. Według mnie manga jest super i w ogóle. I powiem wam tak, że producenci anime zrobili bardzo duże chamstwo i zniszczyli całą serię Zetmana, ponieważ do pierwszego odcinka wrzucili ponad dwadzieścia coś chapterów. A dwadzieścia chapterów mangi opowiada o tej przeszłości Jina, który po prostu, no, tak to, jeszcze tak to wrzucili. No jeszcze ten koniec zmienili, bo tam, bo to było guzik prawda, że gdzieś tam na ulicy tam, e, tam było, że chodnik zaczął się, chodnik zaczął się niszczyć, czy coś takiego. To jest kompletną bzdurą. Bo w mandze było zupełnie inaczej. E, co dalej? Mm, też końcówka. Znaczy nie, inaczej, bo spokojnie, bo jeżeli, tak, tak jak mówię Zetman, to wy tak, o Zetman, no fajne było. Tylko kurde, bo to wszystko się opiera na takim jednym odcinku, tak? Jeżeli ja na przykład czytam jakąś mangę, a potem pojawia się z niej jakiś odcinek, to ja jestem skłonny uwierzyć w to, że tak jest faktycznie w mandze, czyli że ten jeden chapter w mandze to taki, tak jakby jeden chapter w anime i to mi tak jakby nic nie daje, bo ja, bo ja w to wierzę, bo nie czytam mangi. E, ogólnie Zetman byłby bardzo długim tasiemcem, gdyby na przykład producenci wkładali do odcinka mm, dwa trzy chaptery, bo chapterów Zetmana jest bardzo dużo i cała seria pomija bardzo dużo rzeczy z mangi, a kreska nie jest wcale zła, jest ona bardzo dobra według mnie.
E, tam potem możemy dodać anime, jakim jest Code Breaker. E, też według mnie bardzo fajne anime. Mm, koń-, skończyło się dość szybko, co według mnie jest totalną bzdurą, bo w mandze jest teraz też bardzo fajny fragment. I zostawia, i przede wszystkim co takie mangi zostawia, takie anime dwunastoodcinkowe zostawiają bez kontynuacji. Przede wszystkim spoilery, bardzo dużą ilość, bardzo dużą ilość spoilerów, którzy no, się zaczynają martwić i nawołują, i to niby ma nawołać do mangi, tak naprawdę osoba ogląda, tak naprawdę sto procent oglądających osób to, e, znaczy sto procent oglądających nie zaglądnie do, nie, nie będzie zaglądał do mangi, ewentualnie dziesięć piętnaście, możliwe, że na dwadzieścia, około dwadzieścia pięć procent zajrzy do mangi, specjalnie po to. Mm. Kolejnym przykładem możemy te dać mm, Bimbougamika. E, z tego, dzisiaj właśnie szukałem sobie ci-, e, obrazku do recenzji, bo chciałem poprawić. Znalazłem tam taki obrazek, że to jest, mm, że to jest Jump Comics, czyli musi, musiało być wydawane w Shueisha. E, czy, a jeżeli nie kojarzycie, co to jest Shueisha, to powiem wam, że to wydaje Shonen Jump, że, e, to jest wydawnictwo, które wydaje magazyn Weekly Shonen Jump i inne Jumpy. Bardzo logiczne zdanie. Jo. Dobra. Też skończył się na dwunastym odcinku. No, głównie komedie tak się kończą. Mm. I też jakoś nie zostawiło tam większych spoilerów na koniec. Ale co zostawiło według mnie dużo spoilerów? Mm. Drugi sezon Medaka Box i głównie zakończenie, bo oglądając tak anime, znaczy drugi sezon Abnormal, e, tak sobie oglądając myślałem, mm, znaczy już sam pod koniec, że seria była poświęcona tylko temu, żeby set, znaczy drugi sezon anime był poświęcony tylko fragmentowi anime, a w mandze jest jeszcze lepszy, w mandze jest jeszcze lepiej. Mm. Trochę się chciałem się teraz rozgadać na temat Reborna, jak się skończył, ale gadamy o krótkich. Znaczy, mo-, jak starczy czasu, to powiem jeszcze o Rebornie. E, o czym miałem mówić? Aha, e, Ptum. Nie, nie pamiętam dokładnie, ile chapterów przypadało na, mm, przypadało na odcinek, ale też zakończył się na dwunastym odcinku. To, to jest też zostawiając spoilery. Nie wiem, czy to też miało, też miało tam jakoś, mm, przekierować do mangi, bo zetman się skończył perfidnie, tak dwanaście odcinków i już nie ma dalej nic w mandze. Tak, tak przynajmniej sądzę. Medaka Box nadal idzie. Mm, Ptum też nadal, też nadal idzie, ale pewnie już, już się skończył. Fajnie się, fajnie się oglądało Ptum, no niestety, ale niestety skończyło się. E, dalsze anime, jakie, o jakim możemy wspomnieć, jest to właśnie o Bimbo, Bimboga Nika mówiłem. Um, O, Bento. Jeżeli nie kojarzycie tego anime, to szkoda, ja zrobię z niego niedługo recenzję, być może za, że jutro albo za dwa, dwa dni. E, też skończyło się trochę dosyć dziwnie. Nie pamiętam dokładnie ile tam zostawi, ile tam było zostawionych spoilerów, ale było no fajne anime, do-, dobra komedia. No a niestety przyszedł czas na to, żeby skończyło się na dwunastym odcinku. E, dobra, więc teraz może właśnie o Rebornie. Większość mang, znaczy anime, kończy się wtedy, kiedy w man-, nie, inaczej. W mandze jest dany moment, tak? Nazwijmy ten moment punktem A. Anime dojdzie do tego punktu A w mandze, prawda? I zaraz po punkcie A w mandze następuje jeszcze większe zna-, z-, znaczenie, kurde, zna-, znaczenie, zdarzenie. E, czyli między innymi w, w Rebornie to było tak, anime, skoń-, anime się skończyło na tym, kiedy mm, Tsuna pokonał lidera Kurana, tak, i wrócili do przeszłości, do przyszłości, do, do przeszłości. E, dalej było, że w mandze, że tam Tsuna został oficjalnie ogłoszony tym dziesiątym Wongolą. E, dostał nowe rękawice, według mnie świetnie by się ukazał w mandze, znaczy w anime, a tu dupa. No tak samo skończył się Bleach też, tak, tak trochę spoilerując, a raczej tak już trochę mniej. E, nie wiadomo, czy będzie druga część Bleacha, z tego co słyszałem, ma wyjść w tym roku. E, Fairy Tail też ma chwilową przerwę. Czyli nie, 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 że się anime skoń-, zakończyło, tylko ma po prostu przerwę. Mm, tak samo było z Kuroko, tylko Kuroko się skończyło, tylko z Kuroko się skończyło tak, że, za, że jest zapowiedź drugiego sezonu. No i będę to, będę to oglądał. Też się zastanawiam, czy czasem nie nakrę-, nie zrobić dla was recenzji z Kuroko. Ale pewnie to zrobię. Przepraszam, musiałem coś mi w żołądku. Mm, ogólnie, prawdę mówiąc, dużo fajnych anime kończy się właśnie na dwunastym odcinku ze spoilerami, czego ja osobiście bardzo nie lubię. Mm. Powiem wam teraz taką moją mini listę anime, a raczej jeszcze teraz jestem na stronce i wam pokazane a-, tytuły anime, które są emitowane. I powiem wam, po czym mi się zawiódł, jakby było, ta seria się skończyła. Znaczy z tych, które oglądam. E, Shingeki no Kyojin na pewno się nie skończy na dwunastym odcinku. Hmm. Dead Alive. No, powiem wam, że fajne anime. Nie powinno się skończyć na dwunastym odcinku. Devil Survivor to nie wiem. Gargantia też nie powinna się skończyć, ale podejrzewam, że skończy się na dwudziestym czwartym.
No, prawdę mówiąc, dwudziesty czwarty, dwudziesty czwarty odcinek to już tak jest gdzieś mniej więcej połowa roku, czyli anime jest emitowane pół roku. Tak samo głupio skończył się D. Grayman, ale tam z tego co wiem, to właśnie... Bo D. Grayman był wydawany w, chyba w Jumpie. Teraz chyba został prze-, przez ta, autorka miała tam jakieś problemy ze zdrowiem, ale tam ją przenieśli. Tam potem anime się skończyło, to zostawiam spoilery. No dobra. I co mam ogólnie powiedzieć o, tak, o czymś, o takich anime? Hmm, tak jak powiedziałem wcześniej. No nie fajnie, że się, że się tak kończy, zostawiam masę, masę spoilerów. Jeżeli będziecie oglądać poprzedni odcinek, jak wypowiada się o mandze, to też nie wszystkie mangi są w internecie do przeczytania. A jeśli są, to nie w języku polskim. Żeby tak jakoś czytać w innym języku, to jakoś nie bardzo, bo tak to tylko patrzysz na obrazki i lecisz dalej, prawda? No ale cóż, no tak bywa. No to, a to też nie zależy od tego, czy producenci tak chcą, to też zależy od sponsorów, tak? Muszą być osoby, które zasponsorują ekipę, która stworzy to anime. I, i, to, i to nie jeden odcinek, tylko cała, całą serię. Um, dobrych, dobrych um, propagujących, propagujących, co ja wymyślam za słowa teraz, no ja się ogarnij się. Sponsorów ma na przykład e, nie Bakuman, tylko, tylko Detektyw Conan. No i One Piece. No cóż. Okej, teraz no, może byśmy skończyli właśnie ten odcinek. Hmm. Podejrzewam, że w następnym pogadajmy o, opowiem o mangach, które zasłużyły na anime. A to, to zobaczymy jeszcze. Także słuchajcie, dzięki, że obejrzeliście ten materiał i mnie wysłuchaliście. No cóż, z tej strony mówi do was Moyashi, cześć.